Cześć kochani. Cieszę się, że już tyle odcinków za nami, że ze mną jesteście i mam nadzieję, że wytrwacie do końca tego projektu. Kochani, dzisiaj szósty punkt naszego zadania, jakim jest pewność siebie, kochani. Dzisiaj będzie o tym, że powinniśmy stać za sobą, że powinniśmy mieć zaufanie do siebie. Inaczej mój komentarz, powinniśmy być własnym prezesem. Prezesem samego siebie. I o co tutaj chciałabym Państwu nadmienić? Dlaczego to jest takie ważne? To chodzi o to, co my w życiu chcemy, jakie decyzje podejmujemy. Jeśli nie czujemy, że to my podjęliśmy tę decyzję, to znaczy, że mamy problem i nasze zaufanie do siebie nie jest takie na sto procent. To nie chodzi o podejmowanie dobrych, złych decyzji, ale naszych. O to chodzi, bo czy my podejmiemy decyzję bardzo szybko, ma ona swoje dobre i złe strony i konsekwencje również. I czy my podejmiemy jakąś decyzję po dłuższym czasie, po większym namyśle, też ma to swoje dobre i złe strony, więc pewnych rzeczy nie da się uchronić. To chodzi o to, czy ufamy sobie, czy my naprawdę wierzymy sobie w tym, a nie innym momencie. Oczywiście wszystkie decyzje podejmowane na szybko poprzez nasze emocje, czy złości, czy na przykład jakiegoś przygnębienia, jest bardziej mogą być dramatyczne w skutkach niż to, że jeśli podejmiemy jakąś decyzję wyciszając się, zdystansując, to nie chodzi o to, czy słuchać serca, czy rozumu. Brać wszystkie takie autentyczne okoliczności z tym związane i podjąć sobie, czy ja z tą wiedzą, którą mam teraz i na swój temat, na temat tego, co ja w życiu chcę i jak ja ufam sobie, nieważne, że za dwa dni się okaże, że to była może niezbyt korzystna dla nas decyzja, to o to nie chodzi. Czy ja ufam sobie i mówię tak, ja tą decyzję podejmęłam z wszelkimi konsekwencjami, ja ufam sobie, chcę podzielić tą decyzję ze sobą. Inaczej mówiąc, czy my na przykład, jeśli mamy do podjęcia jakieś, jakąś decyzję i pytamy się kogoś, czy jak on by zrobił. Oczywiście tutaj nie chodzi o to, że my nie mamy słuchać opinii innych ludzi. To, o czym, kochani, cały czas Wam przypominam, mieć otwartą głowę, że ja nie wiem, że nie wiem. Żeby dopuszczać właśnie do swojej głowy to, że jestem na wiele frontów otwarta, ale decyzję podejmuję sama.
To znaczy, że mogę uzyskać opinię innych osób, to co one by zrobiły, ale przepuszczam przez swój filtr wiedzy, mojego doświadczenia, mojej znajomości, mojego charakteru, mojej osobowości i wtedy podejmuję, kurczę, to jest moja decyzja, cokolwiek się za godzinę wydarzy, ale ja z wszelkimi konsekwencjami ufam sobie i podejmuję tą decyzję ja. Nie nikt inny, nie za mnie. I kochanie, kochani, możecie zauważyć, że jeśli wy sami stajecie w taką prawdzie ze sobą i wiecie, że a, Kryśka, Zośka czy Genowefa mi na przykład powiedziała i ja przyjęłam to jako swoją, bo może być też tak, że ktoś ma podobne zdanie od was i wtedy jak usłyszycie opinię, to wtedy was to mm, tak jakby upewni w tym, jaką wy chcecie decyzję. To jest coś innego, po prostu cokolwiek usłyszycie z zewnętrznego świata, czy od waszych rodziców, czy od kogokolwiek, to wy to przepuszczacie przez właśnie ten swój filtr waszego wiedzy, doświadczenia, umiejętności, charakteru, osobowości, no wszystkiego, co wasze. I tak uczciwie, uczciwość ze sobą naprawdę jest niezbędna i popycha nas tylko do dobrych rzeczy, bo one są nasze. Nikt nie przeżyje za państwa życia, tylko wy sami. I nie ma dwóch żyć takich samych. No nie ma przecież. Nie ma dwóch osobowości takich samych. Nie ma, no okoliczności mogą być podobne, oczywiście, ale osoby są inne. Więc zaufanie do siebie jest wtedy, jak ja ufam sobie i nie muszę kogoś zdanie przyjmować jako własne. Ale to trzeba jakby być w takiej zgodzie ze sobą i otwartość na siebie, że to, co ja chcę dzisiaj, Państwu jeszcze raz powtarzam, to, co ja dzisiaj chcę, nieważne, że jutro to nie będzie już aktualne, ale ja podjęłam tą decyzję, nikt inny. Kochani, i jeśli my mamy do podjęcia jakąś decyzję, warto sobie to zapisać, rozłożyć na czynniki, czego ja się boję. Boję się podjąć tej decyzji i muszę kogoś zapytać, czy boję się konsekwencji tych de-, tej decyzji, czy lepiej, y, chcę zrzucić na kogoś odpowiedzialność. Jest wiele ludzi, którzy zwala odpowiedzialność za konsekwencje tych decyzji na kogoś innego. Ono, bo ona mi tak doradziła, on mi tak doradził. Kochani, my musimy nauczyć się ufać sobie. Bo jeśli w życiu będziemy, y, obwiniać innych ludzi, to troszkę takim będziemy w takim kółku.
Cały czas nie będziemy umieli z tej pętli wyskoczyć, cały czas będziemy szli za kimś, a my chcemy nie mieć syndrom oszusta, my chcemy być sobą, my chcemy być, y, sami podejmować decyzje. Więc jeszcze raz mówię Państwu, że to nie znaczy, że nie mamy słuchać innych. Posłuchać, przepuścić przez własny filtr, podjąć własne decyzje. Jeśli chcemy wznieść się w tej pewności siebie, to musimy poznać siebie z każdej strony, zobaczyć i to nasze doświadczenie życiowe będzie się ciągle powiększać. To właśnie, co zawsze mówię, że ja dopuszczam, że nie wiem na jakiś temat, że nie wiem. Dopiero po jakimś czasie dowiem się, że kurczę, moja wiedza na ten temat była w jakichś czterdziestu procentach. I to jest tak samo, kochani, ze zmianą zdania. To nie jest tak, że człowiek może mieć jedno zdanie na jakiś temat przez całe życie. Przecież my cały czas się rozwijamy, cały czas uczymy się czegoś nowego, pogłębiamy wiedzę, świat zewnętrzny się przecież zmienia, sami się zmieniamy. Jeśli ja nauczyłam się czegoś takiego, że tak naprawdę nie powiem czegoś, że nigdy, że nigdy. Mam jakieś swoje mm, zasady, których się trzymam przez całe życie, ale czym jestem starsza, już staram się tego nigdy nie używać albo używać coraz mniej. Bo wiem, że okoliczności się zmieniają i ja chcę mieć umysł otwarty, otwartą głowę na wiele rzeczy. I kiedyś, jak miałam dwadzieścia lat, różnego rodzaju kwestie wydawało mi się, a że to niemożliwe. Później miałam trzydzieści, czterdzieści i perspektywa moja się zmienia, bo jestem też o wiele, wydaje mi się, że mądrzejsza. Czasami ktoś powie, że mając czterdzieści lat chce mieć dwadzieścia. Ja chyba nie chciałabym mieć dwudziestu. Uważam, że każdy wiek ma swoją mądrość i to właśnie trzeba od najmłodszych lat uczyć się tego zaufania do siebie. Cokolwiek by się wydarzyło, ale ja tak dzisiaj postanowiłam. Ufam sobie, moja decyzja jest taka. I to nawet w formie wyrażania tego, że moja decyzja jest taka i powiemy to na głos, w ogóle zmienia brzmienie. Kochani, ja Was zachęcam do tego, żeby je głośno myśleć. Niektórzy mówią, a rozmawiam z sobą, z <laughs> najinteligentniejszą osobą na świecie, niektórzy tak żartują, i wypowiadanie rzeczy na głos ma magię niesamowitą. W ogóle ma inne brzmienie. To jest tak, jak się uczymy języka. Jak mówimy, powtarzamy tylko w myślach, to ma to zupełnie inne znaczenie dla nas i nie zostaje tyle w głowie. A jak my to wybrzmiemy i my to powiemy i usłyszymy, kochani, w ogóle, jak zdawałam akredytację, to tam było właśnie klatka po klatce przesłuchać całą swoją rozmowę coachingową, którą miałam z klientem i jak ją Co kilka sekund, każde zdanie musiałam zapi- zapisać tej rozmowy, to w ogóle jakby z innej strony zobaczyłam tą rozmowę. I tak samo, kochani, jest z tym, że my mówimy swoje myśli, swoje obawy, z podjęciem, z zaufaniem się. A czego ja się tak naprawdę boję? W prokrastynacji, kochani, my tak naprawdę boimy się, jeszcze nie robiłam filmu o prokrastynacji, my się boimy własnych uczuć co do podjęcia tej decyzji. Nie samej czynności, tylko są jakieś obawy w nas, jakieś przekonania, że my sobie z tym nie poradzimy i to jest oczywiście jak zawsze, tylko nasze myśli, tylko nasze przekonania, tylko to, co jest w głowie, a tak naprawdę zadanie nie jest najczęściej, nie jest do przebrnięcia, tylko my tak myślimy, że ono nie jest dla nas do przebrnięcia, a tak naprawdę to można je zrobić i jest w naszej możliwości. Także, kochani, zaufanie do siebie, stanie za sobą należy do nas. Bycie tym prezesem samego siebie i załatwiania sami swoich spraw, nie zrzucanie na partnera, na mamę, na tatę. Chcecie iść po podwyżkę? Idziecie sami, zbieracie atuty, to co jest w waszych rękach atutem na danym stanowisku, to co, czym możecie się przykładowo pochwalić. Idziecie, zapisujecie sobie na kartce, idziecie do szefa, idziecie o podwyżkę. Wy dbacie o swoje interesy, nikt nie zadba. Kochani, z kimkolwiek prowadzilibyście relacje, to zawsze będzie chodziło, każdy będzie dbał przysłowiowe swoje cztery litery, najbardziej. I to właśnie chcę Państwu powiedzieć, że to Wy macie stać za sobą. Jak rodzice będą za Wami stali, super. Będzie przyjaciel stał, super, ale jak Wy nie będziecie stali, to już to nic nie pomoże. Przede wszystkim Wy musicie stać. Nikt Waszych interesów za Was do końca na sto procent nie załatwi. A zresztą, gdy nie odetniemy pępowiny od rodziców i będziemy ciągle się posiłkować, to tak naprawdę nigdy nie staniemy na tych swoich przysłowiowych dwóch nogach. Nigdy nie weźmiemy życie za bary. Jakkolwiek, cokolwiek by się wydarzyło, mamy ufać sobie, być konsekwentni w swoich decyzji, cały czas mieć w głowie tą jedną mantrę. To była moja decyzja. I zobaczcie, jak sobie powiemy to słowo. To była moja decyzja. Od razu nam jest łatwiej, lepiej, że nikt nie podjął tej decyzji za nas, tylko właśnie my to zrobiliśmy. To jest niesamowita moc sprawcza, która nas nie dość, że motywuje do działania, to jeszcze nam daje taką otuchę tego, że to jest nasze.
To, co nasze, jest najważniejsze i to, co my zadziałaliśmy, a my podjęliśmy tą decyzję. Więc kochani, nasze wybory to nasze życie. To nasza sprawa. Przede wszystkim nasza. Kochani, więc ja Wam życzę stania tylko i wyłącznie za sobą na początek, bo wtedy będzie nam łatwiej stać za kogoś, jak będziemy pewni siebie, będziemy znali swoją wartość, o czym zawsze powtarzam, że napełnimy swój zbiorniczek, możemy innych właśnie tego nauczyć, ale jak sami tego nie pojmiemy, to też nikogo do tego nie zaangażujemy. Kochani, dziękuję za poświęcony czas i słyszymy się już niedługo. Wszystkiego dobrego.